Cześć, witam Was w kolejnym zamkowym update'cie i dzisiaj poszerzyłem trochę nasz zestaw Medieval Town Square. Jak widzicie, podokładałem do niego trochę e, takich mieszkańców średniowiecza, być może jakiegoś fantasy świata. Dołożyłem też sporo zwierzaków i odkryłem, że brakuje mi po prostu kilku psów. Muszę zamówić kilka psów, żeby pasterze mieli tutaj ochronę dla swojego stada. Mamy tutaj dwóch pasterzy od kóz, właściwie kozę w tym stadzie mamy jedną. Kiedyś byłem w górach i widziałem, że kozy i owce sobie śmigają razem. Nie wiedziałem tego wcześniej, więc mamy tutaj takie małe stadko. Muszę też domówić trochę owiec, żeby po prostu było tutaj tego zdecydowanie więcej. To, co tutaj widzicie, no to nadal mamy tylko jeden mały stojaczek. Trzeba będzie dorobić trochę stojaków z różnymi innymi rzeczami, żeby się po prostu na tym targu coś działo. No bo można uznać, że to jest akurat targ. Dołożyłem wieśniaka, który niestety wisi w powietrzu, więc musimy trochę tutaj o, zmienić te opcje, więc on będzie sobie tutaj z tymi widłami, już ma dwie pary wideł, pchał ten wózek. Za nim idzie kolega, który też ma widły. Tam jest kolejny, więc może oni razem pracują w tym polu. Mamy poborcę podatków, tam jakiegoś dzieciaka dołożyłem. Muszę też zamówić po prostu trochę tych nóżek hobbickich, bo one się idealnie nadają dla tych wiejskich dzieci. Mamy poborcę podatków, być może z jakimś magiem albo burmistrzem tego małego miasteczka. Tutaj sobie rozmawiają pod drzewkiem. Na razie to jest bardzo losowe tutaj to, co się wydarzyło, bo chciałem sprawdzić, jak to będzie wyglądać ze zwierzakami. Dołożyłem krowy, mam dwie, więc muszę sprawdzić, czy nie trzeba będzie dokupić jeszcze z dwóch, ale one są dosyć drogie, więc no niestety. Z tyłu dołożyłem kozy, dołożyłem jedną kozę, przepraszam, więc mam już dwie kozy razem, ale też postarałem się dołożyć jakieś ptaki, więc tutaj dołożyłem sowę na tym dachu, dołożyłem sowę na tym dachu tutaj też, plus wiewiórkę. Tam z tyłu nie widać go za bardzo pewnie, ale się czai, jest kotek szary przy szarych kamieniach, jeden duży kot i tutaj mamy kota i duż, dużego kota i małego kotka, więc coś się tutaj dzieje. Spore stado świń, nie wiedziałem, że mam aż tyle, aż tyle tych różowych świnek. Sporo też tych maluchów takich śmiesznych, więc tego nam się tutaj zebrało, więc mamy naprawdę fajnie, fajnie to wygląda. I powiem Wam szczerze, że z oddali, jak sobie na to patrzę, to to już jest naprawdę bardzo przyjemna scenka i moim zdaniem zaczyna to wyglądać dosyć ciekawie. Tu na razie nie ma żadnych żołnierzy, oprócz tego wartownika żołnierzy mam bardzo dużo różnych tam oddziałów, więc może w następnym update'cie dołożymy sobie tutaj jakiś oddział konny, może jakieś maszerujące wojsko, może dołożymy królowe, dołożymy królowe, królową, przepraszam, która będzie może dowodzić wojskiem albo będzie spotykać się ze swoim marszałkiem. No wiecie, trochę Wiedźmin można powiedzieć, że królowa Kalante. Zobaczymy po prostu, co tu, co tu z tego wyjdzie. W każdym razie, jak widzicie, dosyć, dosyć fajnie to wygląda. W mojej ocenie to jest naprawdę już fajny zestaw. Jak widzicie, dołożyliśmy sporo figurek, no ale dopiero teraz ten zestaw wygląda naprawdę bogato. Tu się coś po prostu dzieje. Może, może zrobimy też opcję z Dungeons and Dragons. Mam tam trochę takich, można powiedzieć, grup, które pasują do takich grup podróżników, poszukiwaczy przygód i będziemy sobie tutaj po prostu dokładać. Dołożyłem jeszcze kurę, muszę kupić tych kur trochę więcej, no bo jedna kura nam tutaj nie zrobi roboty. Generalnie to, co zauważyłem, chyba trzeba będzie po prostu dobudować też do jednego z tych domów trochę taki właśnie drugi ogródek, takie zaplecze, gdzie po prostu dołożymy zwierzaków, bo tutaj no niestety jest tego mało, dużo więcej mam zwierzaków niż miejsca, żeby je trzymać. No tawerna na razie broni się sama, tutaj się nic nie dzieje, pod tawerną zbierają się jacyś specjaliści, to są chyba rzeźnicy, tak mi się wydaje. No i my ma, mamy tutaj też małego sprzed-, małą sprzedawczynię yy, serów, czyli tak jak mówię, no trzeba będzie tutaj po prostu tych stoisk trochę pobudować. Muszę pozamawiać klocki jeszcze nadal do zamku, bo to będzie pewnie lewa strona naszej makiety, prawa strona to będzie po prostu zamek, więc sądzę, że to będzie ciekawie obok siebie wyglądało. No jeszcze fajnie by było, może skompresujemy to tutaj tak bardziej, żeby nam zamykało yy, przez środek i jeszcze fajnie by było mieć las, taki fragment lasu, w którym się też będą działy jakieś yy, ciekawe, ciekawe rzeczy. Więc na chwilę obecną widzicie zwierzaki, widzicie dołożone figurki. Moim zdaniem scena wygląda naprawdę interesująco. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie i będziemy się widzieć w kolejnym update'cie na temat naszej makiety zamkowej. Ja już naprawdę jestem zadowolony z tego, co się udało tutaj na szybko dołożyć i zobaczymy, dołożymy tutaj trochę rycerzy, dołożymy jakąś armię, armię to może za dużo powiedziane, ale dołożymy trochę rycerzy i zobaczymy, jak to się nam wpisze w całą tą historię. Dzięki i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!